Cześć Wam, witam w nowym vlogu. I ja dalej mam swoje zwolnienie chorobowe, jest niedziela. Bardzo źle się czuję dalej, więc nawet nie wiem, czy tak naprawdę te antybiotyki i leki mi pomagają, bo mój nos jest dalej tak samo zatkany. I do tego wymiotuję po wszystkim, co zjem albo wypiję, więc nie jest ciekawie, ale przynajmniej sporo czytam. Więc tak, na koniec poprzedniego vloga mówiłam Wam, że zaczęłam Lolitę Władimira Nabokowa, ale przeczytałam jej dopiero 20 stron, bo rozproszyłam się trochę anonimowymi heretykami i tutaj przeczytałam 238 stron, więc mam jeszcze dwie książki, które planuję zacząć, ale to jest to, co czytam teraz. Zabieram się właśnie za dokończenie Anonimowych Heretyków, ale książka jest naprawdę wciągająca, naprawdę zabawna i cieszę się, że w końcu się za nią zabrałam, bo bawię się świetnie. Więc to tyle. Chciałam się z Wami przywitać i odezwę się do Was trochę później. Tak jak mówię, bardzo źle się czuję, więc dłuższe siedzenie nie ma w ogóle racji bytu. Ale mam nadzieję, że już będzie lepiej. Więc tak. Do zobaczenia w kolejnym update'cie i bawcie się dobrze. Hej Wam! Więc tak, update książkowy. Lolita, którą bardzo sobie dawkuję, idzie mi bardzo powoli, bo jestem na 56 stronie. Książka mi się podoba bardzo językowo, ale jeszcze nie mogę wgryźć się w historię, więc za dużo nie czytam.
Dalej mamy Anonimowych Heretyków. Witałam się z Wami, jak ich zaczynałam, a teraz już jestem po lekturze, bo akurat pochłonęłam ją zaraz po tym update'cie poprzednim. I co mogę powiedzieć? Książka jest fantastyczna. Opowiada o Michaelu, ateiście, który zaczyna chodzić do katolickiej szkoły. To jest szkoła Świętej Klary, gdzie postanowili umieścić go rodzice i poznaje tam Lucy, dziewczynę, która jest feministką i zagorzałą katoliczką, ale ona chce, żeby w kościele zapanowało równouprawnienie i ona nie chce być zakonnicą, ona chce być księdzem, żeby mieć faktyczną władzę w kościele, żeby móc awansować w hierarchii kościoła, żeby móc wprowadzać tam zmiany. Mamy ponadto Awiego, który jest Żydem i gejem, Maxa, który jest unitarianinem i Eden, która jest praktykującą poganką. Cała ta drużyna tworzy klub anonimowych heretyków, który do tej pory był tylko klubem, w którym mogli się spotkać i ponarzekać na to, jak ta ich szkoła wygląda. W tym momencie wprowadzają zmiany. Jakie to zmiany i jakie wprowadzają i co się tu dzieje, będziecie musieli sami przeczytać, ale jest to lektura bardzo zabawna, bardzo przyjemna językowo, interesująca i przede wszystkim po prostu niesamowicie zabawna. Jeżeli ktoś się zastanawiał, czy połączenie tych wszystkich grup i tych wszystkich religii może się udać, no to może. Jest tutaj jeszcze jedna bohaterka warta wspomnienia, na imię jej Teresa, która jest za to skrajną przeciwniczką heretyków i nie akceptuje niczego, co anonimowi heretycy robią w ich szkole. I to też jest bardzo ciekawe spojrzenie, ponieważ ja doszukałam się pewnych dosyć interesujących wspólnych cech pomiędzy nią a Michaelem, więc polecam przeczytać i na pewno się nie rozczarujecie. Ja jestem, tak jak mówię, zachwycona. I zaczęłam też kolejną książkę i są to baśnie, których nie czytano dziewczynkom.
Baśni, których nie czytano dziewczynkom, czyli zbiór opowiadań, który Wam pokazywałam w book haulowej części poprzedniego vloga. Przeczytałam jak na razie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem opowiadań. Czytam właśnie ósma i opowiem Wam, na razie jest fantastycznie, są to faktycznie historie, których nie znam. Resztę opowiem Wam po lekturze. Opowiem Wam dokładniej, o czym były, opowiem Wam, skąd się wywodziły, bo to jest bardzo ciekawe, ponieważ są to właśnie zebrane z całego świata, więc myślę, że może być naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie. Ponadto będę... Przepraszam, ale Lola trochę zwariowała. Przywitaj się, Lola. <laughs> Więc tak. W kolejnym update'cie na pewno powiem Wam, co jeszcze przeczytałam. A tymczasem wracam do Loli, Baksa i świnek, bo Salem sobie tak wchodzi i wychodzi, kiedy mu pasuje ostatnio. A akurat dzisiaj sąsiedzi robią coś w polu, więc jest bardzo zainteresowany tym, co się tam dzieje. Bo wiadomo, prace w polu oznaczają, że jakieś myszki mogą wyjść, kreciki i tak dalej. Więc cokolwiek sprawia, że jest szczęśliwy tak naprawdę. Ja już znikam, idę się doleczyć, bo w piątek wracam do pracy. Dzisiaj jest środa tak w ogóle, bo tego wam chyba nie powiedziałam. Ale tak, przepraszam, ale Lola naprawdę wariuje, więc muszę znikać. Do zobaczenia i pa!
Hej wam, więc nie jestem pewna, na czym skończył się poprzedni update, ale chwila. Z Lolitem dalej jestem nigdzie, bo jestem na 54 stronie, więc na razie nie będę wam o niej opowiadać, bo tak jakby przez tydzień ją zostawiłam. To jest tak, tutaj zostało mi ostatnie opowiadanie w baśniach, których nie czytano dziewczynkom. I ta książka jest fantastyczna, polecam ją każdemu, bez względu na wiek, płeć, po prostu jest cudowna i pokazuje naprawdę fantastyczne baśnie. Anonimowi Heretycy, 5 gwiazdek i moja miłość, dalej o niej myślę, więc polecam. I moja najnowsza miłość, przez którą moja twarz jest teraz strasznie opuchnięta, bo płakałam przez ostatnie 20 stron, czyli materiał na chłopaka. Komedia z bardzo brytyjskim humorem, przypominającym mi bardzo Red, White and Royal Blue, bo tutaj też mamy chłopaków z dwóch różnych światów, którzy postanawiają udawać. Tym razem udają oni związek. Książka napisana przez Alexis Hall, wydana przez wydawnictwo Otwarte, przetłumaczona przez panią Martynę Tomczak. Tłumaczenie tutaj zdecydowanie nie zawiodło. Jest ujęty ten taki typowo brytyjski humor w sposób niesamowity, bo akcja dzieje się w Wielkiej Brytanii. I mamy tutaj Luke'a O'Donnella, syna gwiazd rocka z lat 80. i Oliviera Blackwooda, czyli pana początkującego prawnika. Mniej lub bardziej początkującego to jest już kwestia sporna, ale on się dopiero wybija, więc tak. Książka jak naprawdę na początku mnie nie przyciągnęła. Później Karolina Kombuk ją polecała i pomyślałam, a może spróbuję, i kupiłam ją sobie na urodziny i była naprawdę fantastyczna. W ogóle, jeżeli widzieliście klipy w tym vlogu, wiecie, że byłam nad jeziorem. Było to jezioro Miedwie. Przepraszam też za bałagan za mną, ale wczoraj troszkę mieliśmy taki bardziej romantyczny wieczór, bo miałam koszmarny tydzień, ale nie o tym teraz. Byliśmy nad jeziorem Miedwie, czyli na W Stargardzie konkretniej. I moja ciocia ma tam bar i my byliśmy tam na weselu mojej kuzynki, które było przecudowne i to było naprawdę jedno z najfajniejsze właściwie wesele, bo mogę to powiedzieć. Każde wesele, na którym byłam, było wyjątkowe, ale to było fantastyczne. I tak trochę odzyskałam kawałek siebie, za którym tęskniłam, odkąd pracuję i było miło po prostu się oderwać od obowiązków, oderwać się od wszystkiego i to było super. W dodatku przeczytałam fantastyczne książki i tak trochę odżyłam. I myślę, że od tej pory będziemy sobie częściej robić jakieś wypady, wyjazdy i tak dalej. Miałam Rory'ego zabrać dzisiaj do Krakowa na off-kamerę, ale niestety te plany zostały zrujnowane. Więc... A szkoda, bo pogoda jest piękna, ale... Tak, jest niedziela, więc odpoczywam. Poczytam sobie za chwilę coś jeszcze, aczkolwiek najpierw zjem śniadanie i coś obejrzymy, a później zobaczymy, co będzie. Salem też... Salem! Chodź tu! Przepraszam was za to, ale on jest bardzo nieszczęśliwy, bo tydzień temu, zanim pojechaliśmy na wesele wyjeżdżaliśmy w piątek po południu, we wtorek Salem się rozchorował i wtorek, środę i czwartek spędził u weterynarza. To znaczy przyjeżdżał do domu, ale rodzice z nim jeździli codziennie, bo ja pracowałam. Jeździli z nim codziennie do weterynarza, dostawał kroplówki i bardzo bolesne zastrzyki we wtorek, w środę. W czwartek już tylko pojechał, żeby dostać ostatni zastrzyk, już bez kroplówek i jest z nim w porządku, więc po ostatnim sprawdzeniu u weterynarza we wtorek, w ten wtorek, tydzień później, okazało się, że jest już zdrowy, jest z nim bardzo dobrze, aczkolwiek przez to, że przez kilka dni nie miauczał, to teraz nadrabia z nawiązką. Kić, kić, chodź. No chodź, hop. Ale On mnie nienawidzi. Ale my go kochamy i cieszymy się, że jest z nim dużo lepiej. Teraz czeka nas tylko jeszcze za jakieś 2 tygodnie jedna wizyta u weterynarza, gdzie zrobią mu testy, tylko nasza kochana pani weterynarz od najlepszego gabinetu, właściwie kliniki weterynaryjnej, do której jeździmy, gdzie każdy jest cudownym weterynarzem i cudowną pielęgniarką i kocham ich wszystkich. Powiedzieli, że lepiej dać mu, pani weterynarz powiedziała, że lepiej dać mu zapomnieć o tych zastrzykach, zanim będziemy mu robić testy biochemiczne, ponieważ niestety te testy były konieczne, żeby poczuł się lepiej. Ale nie o tym. Książki są wspaniałe i książki zdecydowanie bardzo Wam polecam, więc zabierzcie się za nie. A ja w kolejnym vlogu będę Wam dawać update o tym, co czytam, bo jeszcze nie mam pojęcia, za co się zabiorę. Dam Wam też update o tym, jak ma się nasz rozkrzyczany pan Salem oraz o tym, jak ma się Baksiu, bo Baksiu niedawno opuścił jedno ucho. Kilka dni temu. I możliwe, że to jest coś, co będzie wymagało wizyty u weterynarza. Aczkolwiek nasz króliczy ekspert rodzinny powiedziała, że prawdopodobnie jest to tylko dlatego, że Bax jest rasy mieszanej. I jego tata ma stojące uszy, a jego mama ma uszy takie oklapnięte. I podobno reszta królików, które mają, ma czasami, które są u nich dalej, bo oczywiście Baksiu i Lola pochodzą od przyjaciół mojej mamy, których nazywam ciocią i wujkiem. I właśnie moja ciocia jest takim naszym króliczym ekspertem. Okazało się, że po prostu one tak czasami sobie opuszczają jedno albo obydwa uszka czasami. Więc na razie się nie martwimy. Jego to nie boli, sprawdzamy mu to ucho cały czas, więc jest dobrze, ale jest to niesamowicie urocze, <laughs> więc teraz nie będę wam go pokazywać, bo on właśnie z Lolą śpi jeszcze. Ale świnki się jedynie obudziły i Salem, więc... Ale tak, odezwę się do was w kolejnym vlogu, bo trochę się rozgadałam i widzimy się później.
Hej wam! Więc tak, ja i Rory mamy dzisiaj taki dzień filmowy, dlatego wyglądam jak kompletny bałagan, ale chciałam wam szybko powiedzieć. Nie nagrywałam przez kilka dni, bo mój głos padł, bo kaszlę i po prostu całe gardło miałam przeziębione. <coughs> Ale przeczytałam Rozstaniemy się na rok Taylor Jenkins Reid. I jest to jedna z jej pierwszych książek. Ona była nawet wydana przez wydawnictwo Amber w 2000, zdaje się, 14 roku. Tak, i oryginalny tytuł to After I Do. I ta książka jest świetna. Daje mi takie vibe Nicholasa Sparksa, więc to jest bardzo na plus. Ale tak, nie, chciałam wam tylko tyle powiedzieć. Na początku miałam problem z pierwszymi kilkoma stronami, ale tak później, jak akcja się rozkręciła, to bardzo ta książka mi się spodobała. Opowiada o małżeństwie, które uznaje, że potrzebują roku separacji, podczas którego nie będą się ze sobą kontaktować, nie będą do siebie pisać, widywać się, nic. I po tym roku zobaczą, czy pokochali się na nowo, czy wolą się rozstać na stałe. I uważam, że ta książka jest naprawdę fantastyczna. Więcej wam o niej opowiem na koniec filmu, a teraz zaczęłam czas żniw, ale ponieważ dzisiaj mamy dzień filmowy, no to pewnie tego czasu żniw nie będzie za dużo. Ale tak. Więc to tyle. Ja się z wami zobaczę trochę później. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc pa!